A więc siemanko, widzowie. Dzisiaj nagram odcinek z anarchii, jak łatwo zarabiać kasę. Lecimy do pierwszego sposobu. A więc pierwszy sposób będzie polegał na tym, że robicie na jakiejś kratce 300 farmę trzciny na kordach na przykład 10 tysięcy na 10 tysięcy, bo wtedy mało osób tam będzie. I pod żadnym warunkiem nie stawiajcie tam skrzynek, beczek, piecyków itp. Bo wtedy X-rayowcy, tak zwani cheaterzy, wam zbiorą całą trzcinę. A na noc, albo jak logacie, nie zostawiajcie tej trzciny luzem, tylko ją ztnijcie i schowajcie do Ender Chestu. Drugi sposób to jest tepanie do graczy, ale trzeba umieć wychodzić z trapów i PvP. Wtedy można stosować ten sposób, bo jeśli się nie umie PvP i wychodzić z trapów, to będziecie tylko ginąć. Trzeci sposób to jest odpalenie X-Raya i kopania diamentów i innych surowców. Nie no, oczywiście żartuję, to jest niedozwolone i możecie dostać bana na miesiąc albo na tydzień. Trzeci sposób jest niestety płatny, bo kosztuje 50 zł. Kupujecie rangę GVIP albo czekacie na event i kupujecie eventówkę i wtedy możecie odebrać kita, który zawiera takie rzeczy i z eventu macie podwojone szanse i nie tracicie jakichś itemków tam. Zazwyczaj tak jest. Czwarty sposób to jest ten NPC z zadaniami. Tu macie takie zadania, ja mam Kida, rangę i możecie mieć zadania. Jak macie rangę Kid albo GVIP, możecie wylosować sobie na nowo zadania. Nie, są niektóre łatwe i można nawet z nich spoko sumkę zarobić, a niektóre są ciężkie. Piąty sposób to wchodzenie w RTP, Random Teleport, i szukanie graczy na mapie. Może wam się uda zabić, a może nie. Piąty sposób to jest taki, że musicie pójść na dach Netheru i poszukać baz, które nie zostały zgrifowane. Tam zazwyczaj są jak itemki. Szósty sposób to jest chodzenie na bossy. Tam ma się mocny drop, jak się bossa pokona, ale trzeba mieć mocne itemy, aby chodzić, bo w diaksecie możecie bardzo łatwo zginąć przez nastakowanych graczy.
Siódmy sposób jest związany z endem, bo musicie o jakiejś trzeciej rano, czy w nocy najlepiej, jak zwał kto zwał, wejść sobie do endu i zabijać endermany. Wtedy jest mało osób, najmniej chyba na całej anarchii wtedy jest. I możecie je zabijać. Perełki chodzą tak po 600, coś takiego. Więc możecie sprzedawać. I ostatni sposób to jest związane z rynkiem. Wchodzicie sobie w najnowsze i możecie szukać fajnych ofert. I robicie tak, abyście odświeżali sobie, czyli wchodzicie na drugą stronę i na pierwszą. I sobie szukacie fajnych rzeczy. Jeśli coś będzie opłacało się, kupcie sobie to i sprzedajcie drożej albo zostawcie sobie. I to było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że pomogłem. Do widzenia.